Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem NomadPL i zapraszam do ważnej informacji, którą chcę wam dzisiaj przekazać. Nie będzie dzisiaj nic od sponsora, bo nie chcę. Nie chcę wam dodatkowych minut dawać, bo chcę wam, żeby to było szybko, zwięźle i na temat. Więc tak, ważna informacja. 1 stycznia 2022 roku o godzinie 15 na moim kanale będzie wielkie ogłoszenie dużego w miarę projektu na moim kanale, więc tutaj macie dokładną datę z dokładną godziną, więc sobie zapiszcie w kalendarzach 1 stycznia 2022, godzina 15 na moim kanale będzie wielkie ogłoszenie. Gremlin już wie, <laughs> musiałem jemu powiedzieć, bo się mnie pytał, więc musiałem mu powiedzieć, ale tylko on wie. Oprócz mnie tylko on wie, więc dla wszystkich to będzie nowość. Dobra, to tylko to chciałem wam przekazać, to był taki szybki, prawie dwuminutowy film. Także zapamiętajcie datę. I co? Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!